Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Oh, take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album.
Przesuń się.
Let's go.
Go, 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 go.
Gościu leży w szara kurtka.
No to niech tam jedną osobę, co mam M-kę.
O kurwa.
A, Chyba wiem.
Ja nie wiem strzelać M-ki, ale komuś mogę dać.
Ci, ci, ci.
5 sek to zejdzie.
Tylko teraz wziął 5. Właśnie, tutaj wystarczy pilnować.
Będzie labirynt, nic silny.
Ej, dobra, widzę, czy z tyłu nie schodzą.
Ale osłaniać, nie wszyscy wchodźcie.
Nie wchodzi wszyscy, no.
Weź,
Hannes, daj mi ceki.
Trzy osoby niech tylko wchodzą.
Daj mi ceki, Hannes, trochę.
Już, już, już.
Co tu jest?
Ja mam tylko 3
Kto to?
To my kopamy.
Dobra, dobra.
Podejdź po drzwi, podejdź po drzwi grube, po drzwi podejdź.
Jasne, jest z tyłu.
Biegnie, biegnie, biegnie. Leży.
Nice.
No dawajcie,
Ta, Adix.
Będzie się murował pies.
Szybko walcie, bo
Nie wiem.
Wcześniej to było. To jest z tyłu jak coś.
Ja tu z Sebą pilnuję.
Jest tutaj, ale oni z tyłu mogą zeschodzić tam na dół, tak?
Tu ma respa.
Są dół kanionu.
Tutaj.
Dobra, to widzę wszystko.
My tu jesteśmy, tu jesteśmy.
Patrzcie, żeby nie uciekli z itemami. Z itemami.
Chciał murować. Tutaj pilnujemy.
To jest ich? To jest ich, tak?
Masz od tyłu, patrz od tyłu.
Ej, kto to?
To ja, to ja, to ja. To jest ich wypadówka, ta? Do obrony.
Daj mi, daj mi.
Idzie, idzie, idzie.
Masz dwie, lecę po resztę.
Ty patrz od tyłu.
A, ja patrzę, Sutoja.
Tutaj jest.
Dobra, tu trzech niech będzie, tam starczy. Auto jakieś.
Auto, ci, nie plantuj, nie plantuj.
Stanę z tobą cię przykowarować raczej.
Czy ktoś oprócz mnie od tyłu, czy tylko ja sam
Ej, próbujcie mu tam wbić.
Ja jestem.
Nie, nie macie.
Już sadzić.
Plantuj tak.
Od boku.
No to ja próbujcie mu tam wbić do tej bazy.
Gdzie jesteś?
Idzie, idzie, idzie.
Robię przez upadek.
A oni tu nie mogą
Nice.
Wiem, że Tak,
Masz młotek? A ile masz
To ja już idę se tu.
To ja.
Daj mi ceki, daj mi ceki.
Koło rowu.
To ja.
To?
Plantuj jedną, jedną, jedną.
On grzyby, on grzyby.
Seba, mów, że to ty, Seba.
Jedną, Hannes, raku.
Mówię, że to
Czekaj, czekaj.
Leży, mamy drzwi.
Samochód jedzie. Przejechał, dobra, nie ma.
Jeszcze daleko do totemu?
Mika, chodź tu z tyłu.
A to Seba.
Ej, ty macie ścianę popękaną.
Od tyłu, patrzcie, no.
Ej, będą tu, przyjadą tu husnexty.
Wszyscy zaraz przyjadą. Dajcie
Trzeba szybko do totemu.
To niezłe szybko.
Nie przestawia się w bok, ja stąd będę strzelał.
To jest zamurowane czy nie?
Nie.
Patrzcie, żeby nie uciekli gdzieś bokiem.
To jest idiota.
<laughs> Debil, no.
Poszło.
Coś tu mają z
Ej, dwóch typa, dwóch typa.
Kolesi!
Leżą.
Nice.
Szybko, szybko, szybko.
Tu wyjebało, dobra, można już.
Szybko.
Kurwa, skąd oni, ty?
Lećcie szybko.
Hanys, nie wal, nie wal. Daj mi ceki.
No ja mam ceki, spokojnie.
Kurwa, zastanówcie się, szybko to trzeba zrobić.
Daj mi, ja będę plantował.
32.
Z tyłu jestem. To na skalę. Tutaj, widzisz, po prawo.
Będą wychodzić z drzwi, będą wychodzić z drzwi.
I need to eat.
Żelazo czy w drzwi?
W drzwi.
Ej, ile dynamitu.
W sumie stój tam. Mika, bo wiesz, jak zaskoczę.
Zabił mnie!
Idę po kolejne ceki.
Plecy.
Mnie też.
Plecy, plecy macie.
Plecy.
Bijcie go. Ja, plecy macie.
Dawajcie.
Kalkilaj się szybko.
Ja się z nim zabiję nawzajem.
Ja umarłem znowu.
Ja go zabijam, a nie ten.
Ja innego zrobię.
Zamknął drzwi.
Idę po ceki.
Patrzcie od tyłu, wąsy leżą kogoś.
Moje.
Ej, jedna osoba do środka, żeby mnie nie zamurowali.
Hanys, wziąć czy nie?
To ja od tyłu nie ma sensu, oni tam nie mogą wyjść.
Ja mogę
Leży, czerwona kurtka mi spadła. Podnieście
Byłem tam. Oni tam nawet nie mogą wyjść.
Podnieś, ej, podnieś mnie. Koper leży.
Mam totem, mam totem.
to. Nice.
Dawajcie.
Muruj
To ja idę do ciebie już.
4 ceki, 24D to 5 staków tłuszczu.
Uciekaj, uciekaj. Do wypadówki.
Zabiłem, zabiłem.
Nice.
Wypadówki.
Od pleców.
Easy, nice, pięknie.
Ja biorę do wypadówki, zamknijcie się, zamknijcie się. Biorę to do wypadówki.
Dobra, jestem u ciebie.
Dostałem.
Biorę to do wypadówki, odłóż to do szafki.
Chodźcie.
Biorę to do wypadówki.
Ej, stoją pod bazą.
Haszer.
Idę z tym, ja mam cały plecak już.
Wchodzi, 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 wchodzi.
Dobra, My z haszerem zwijamy.
Gdzie stoją? Gdzie stoją pod bazą?
To jest drugi totem.
To zwijajcie, idziemy was coverować.
Walimy drugi, czy nie walimy drugiego totemu?
Idę.
Możemy wyjść? Możemy wyjść czy nie?
Jesteśmy tu.
Otwórzcie wszystkie totem.
Zabił mnie! O, kurwa! Nie zbieraj, tylko zabij go! Mika!
Chodź, chodź, haszer.
Chodź szybko.
Ja coveruję.
Kto tu jest?
Mamy to, mamy to.
A drugi totem, haszer.
Po co nam drugi?
Dobra.
Mamy wszystko.
Otworzycie tą bazę?
Walnijmy im na jedną cekę ten wypadówkę.
Uważajcie, bo nam mogą stać pod bazą teraz. Na zimie.
Nie, nikogo nie ma. Aha, po na zimie. Tutaj na wypadówce nikogo nie ma.
Haszer.
Kto ma moją czerwoną kurtkę?
Hanys, patrz, patrz skrzynka.
Rozbieramy to i zabierzesz tą wierzchnię, nie?
Kto ma moją czerwoną kurtkę?
Dobra, panowie, rozbieramy to szybko teraz i zwijamy.
Kto ma moją czerwoną
Zaraz nam wysadzą wypadówkę.
Tak, biorę ceki, jedziemy, jedziemy, chodźcie, zwijamy.
Musimy to
Jadę z wami.
A wszyscy się nie zmieszczą, nie?
Cztery osoby, cztery.
Let this be another knot to tie around my bed at night. I know I've lost the fight to erase your face, my mind. Awake, I lie here staring up beyond the sky.
Ktoś biegnie plecy.
Ja nie pizgaj, Redka, kurtka, PvP, nie bij, nie bij, kurwa.
Nie bijcie, nie bijcie, nie bijcie, nie bijcie, może ten, może
O, haszer.
Tworzysz?
Wyjebałeś mnie.
Tworzysz?
Mam na sobie
To otworzy. O kurwa, ile was pojebało? Co otworzyć?
Totem?
A wy nie jebli się do końca?
Nie, drugi totem daj, ale i tak mamy 24 D to.
Czekaj, zapytam, czy wam dać.
Nikt nie musi wiedzieć.
Dam. No co, no kurwa, wipe'a wygrywacie chyba, nie?
Pozdrów YouTube.
Pozdrawiam, w chuj.
Ej, to w tym drugim jest workbench jeszcze. Może?
Czekaj, kurwa, bo ja sam nie wiem, gdzie on jest.
Spoko.
Gdzie? Pojebało was, kurwa, ilu was jest? Jak ja na zimę sobie niebieskie dropiłem na ceki. A to chuj, 10 PvP wjechałem.
To już nadrobił.
O masz, proszę bardzo.
No i widzisz.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Widzimy się na next wipe.
No kurwa, trochę was
Ośmiu.
Chcieliśmy powalczyć, no ale kurwa. Macie zgranie, w chuj.
No, kurde, jak miło, nie?
O kurwa.
Trzymajcie to jeszcze to.
Ale młotki w rękę poszły.
Jak mi to lotto, chuj. Jak ja z toxicami zostaję, for life i chuj.
Mhm. Ciekawe, kto będzie w piątek na rek.
Jak ja for fun gram, nie żeby wygrać wipe'a.
My też for fun gramy.
No <laughs> widzę właśnie, jak bardzo w sekundy znika.
Oni mogli tutaj totem zajebać i magazyn. Był ten drugi totem.
Dobra, trzymajcie staffa, ja tu spierdalam, wyjebaliście nas w chuj.
Zwało.
Ole się zwrócili.
Chuj, mi jakieś odpadki zostawili.
A ja zapałem idę, kurwa.
Ja pompę złapałem.
Dzięki.
Pakiet i powodzenia, ale...
Ej,
Otwarte.
Niech się nie nawaloguje mu tak z pompy, kurwie.
Ale spoko
Tak, jak tego. O ty kurwa ty. Kurwa, dawaj Bobika, wypierdol.
A no w pompie miałem. A tak klikałem, nie? I nie chcę strzelić, ja patrzę, że 0 na 6. A w drugiej mam
Dobra. No to ez.